Chwała Bogu, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie dzisiejszego poranka. Chciałbym dzisiaj powiedzieć trochę słów o oczyszczeniu. Znalazłem taki fragment w księdze Zachariasza, trzeci rozdział, czwarty werset. A ten tak odezwał się i rzekł do sług, którzy stali przed nim: zdejmijcie z niego brudną szatę. Do niego zaś rzekł: oto ja zdjąłem z ciebie twoją winę i każę cię przyoblec w szaty odświętne. Kiedy przychodzimy do Boga, kiedy przychodzimy do Jezusa Chrystusa, jesteśmy oczyszczeni Jego świętą krwią. Bóg jest w stanie nas oczyścić, zabrać z nas każdy grzech, każde przewinienie, każdy brud, każdy smród. Jest w stanie nas odnowić i uczynić z takich żebraków, z takich nędzników człowieka dostojnego. Jednak gdy staniesz się człowiekiem dostojnym, przyobleczesz te święte szaty, pod żadnym pozorem nie brudź ich nigdzie. Wyobrażasz sobie dziecko, które zostało odświętnie ubrane, a poszło i wybrudziło się w błocie? No nie byłoby to coś na pewno pomyśli żadnego z rodziców, ale jest to tylko dziecko. Kiedy ty przychodzisz do Chrystusa świadomie, nie wchodź już więcej w bagno, w którym byłeś. Nie brudź tych szat, których Bóg, które Bóg nałożył na ciebie. Bóg kazał cię oczyścić. Bóg kazał zdjąć z ciebie wszelki brud, a ty bądź Bogu za to wdzięczny i chodź w szatach odświętnych. Czcij Boga. Szukaj takich, którzy potrzebują Jego pomocy, ale nie wchodź między ludzi niesprawiedliwych. Bądź Bożym człowiekiem. Niech ta szata lśni na tobie jak najdłużej. Błogosławię cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławię cię, abyś zachowywał czystość dziecka Bożego. Amen.